Siema. Jest godzina 24:36. Mamy 5 lutego roku pańskiego 2025, jak to nagrywam. I ostatnio tak się złożyło, że gram sporo w CS-a. Chyba w sumie to tak nie powinienem, mam tam kilka projektów na studia, ale może odłóżmy to na bok. I kurwa, no nie wiem, już po piątym matchmakingu już chuj mnie strzela i to nawet nie przez to, że gram z jakimiś kurwa ruskimi dziećmi, czy innymi kurwa pierdolonymi Rumunami, bo to nawet nie o to chodzi, nie? Tylko chodzi kurwa o to, że ta gra jest strasznie przewidywalna i to tak kurwa do bólu przewidywalna, jakby. No, nie jestem super specjalistą kurwa. Poza tym, że obejrzałem 20-minutowy smoke o ewolucji kurwa smoka na okno, na Mirażu, to jest pojebane kurwa. Jak ci ludzie łapią wczutę kurwa w tę grę. No nieważne, dobra, już odłóżmy to na bok. Chociaż podobno dygresja jest istotą humanizmu. Tak mi kiedyś polonistka mówiła w szkole średniej, w liceum. <clears throat> Tak. Chodzi o to, że ta gra jest w chuj przewidywalna i jakby to sprawia, że o ile niekoniecznie jest nudna, o tyle jest przede wszystkim męcząca. Szczególnie już tam po kilku takich rundach, jak się już kilka tych matchmakingów rozegra. Ja nie jestem mentalnie po prostu w stanie grać więcej niż 3 MM-ów pod rząd, bo już chuj mnie strzela, naprawdę. Bo spójrzmy sobie na gierkę, nie? Na przykład na konstrukcję mam, no to jest taka oczywista rzecz, nie? Mapy są, kurwa, ułożone na płasko, w chuj. W sensie bijemy się na jednej płaszczyźnie, nie? Znaczy, są oczywiście jakieś highlighty, typu tam jest Heaven na Nuke'u. Na terenie był Heaven, teraz już go wyjebali, ale o Tweakach to też sobie powiem potem. Co tam jeszcze jest? No, Anubis chyba jest bardziej taki wielopoziomowy, bo tam jest ten zeskok na wodę, no ale na premierze to się Anubis zawsze panuje razem z Ancientem, nie? I co? No, można się uprzeć, że to przejście z Undera na mida na Mirażu i to, że można jej pikować z shorta, to też jakąś wielopoziomowość daje. No ale kurwa, no jednak te mapy są kurwa płaskie jak naleśnik, nie? Albo meta broni, nie? No kurwa, nie. Realistycznie jest tak, że wszystkie bronie mają konkretne miejsce uzależnione od ekonomii gry, nie? Nikt nie kupi PMA. Załóżmy, mamy gościa, który lubi PM-y, no to on, ale kurwa, on nie kupi PMA w grze, w której gramy fulla, w sensie w rundzie, w której gra się fulla, no bo kurwa, to nie jest meta wybór po prostu, bo realnie rzecz biorąc, trzeba pokazać dużą przewagę skilla, jeżeli chce się wygrać force buy'a na fulla, niż Jeśli gra się fulla na fulla, nie? Nie wiem, czy kurwa nadążacie za jakby tym burdelem, co mam w głowie, ale chodzi o to, że są pewne meta rozwiązania na problemy, które stwarza gra ze względu na to, jak jest skonstruowana. I te meta rozwiązania są stałe, pomijając jakieś kurwa takie te drobne zmiany typu tam rewolwer update, czy tam ta meta z augiem, no ale to w chuj dawno temu zresztą było. I po prostu, no nie wiem, no to wszystko sprawia, że CS 2, teraz już nie Go, idealnie nadaje się do proplayu, tak? On ma bliżej do sportu, no w piłce nożnej, czy tam w innych sportach, w szachach, na szachach to z tych wszystkich sportów się chyba zna najlepiej. Albo na pływaniu, ja też długo pływałem. No ale no w sportach takich fizycznych IRL, no to te zasady nie zmieniają się kurwa jakoś dynamicznie, a no tak samo jest w CS-iku, nie? To sprawia, że wszystkiego da się wyuczyć, wszystko da się wziąć na skilla, albo prawie wszystko przynajmniej, tak? Bo jest też element ludzki w postaci kurwa teamplayu, albo bardziej jego braku, jak gra się na niskich rangach, jak ja. No i ta... Uważam, że ta powtarzalność, o ile jest fajna do proplayu, to no to kurwa odbiera pewną taką nieprzewidywalność, która przynajmniej dla mnie jest tym elementem, na który ja czekam w każdej grze multiplayer, jakby, bo jakby sprawdzenie się w tym, jak potrafisz odpowiadać na nieprzewidziane sytuacje, jest czymś, co bardzo przynajmniej mnie satysfakcjonuje w graniu w gry multiplayer. No na przykład nie lubię te gierki typu tam Hell Let Loose, czy tam jakiś skład, nie? Bo mimo tego, że mamy ten element planowania i tak dalej, to na przykład w publicznym lobby, gdzie nie macie kurwa 10 spoceńców, którzy grają kurwa realistyczny milsim, to jest też ten element takiego nieznanego, takiego, że nie do końca wiesz, w co się pakujesz. I to, jak na to odpowiesz, jest bezpośrednio skorelowane, przynajmniej ja tak mam. Już, kurwa, tyle razy już podkreśliłem, że ja tak mam, że to moja opinia jest, kurwa, nieważne. Tak, i że ten element nieprzewidywalności jest, przynajmniej dla mnie, skorelowany z tym, jak dużo i tego, jak ja odpowiem na tą nieprzewidywalność, jest to wszystko skorelowane z tym, ile ja jakby satysfakcji dostanę z tej gry. I po prostu, nie wiem, CS jest dla mnie fajnym tłem do pogadania sobie z kolegami, po jakiegoś pożartowania, pośmiania się, ale kurwa nie jestem w stanie grać w Counter-Strike'a poza tymi gun game'ami dla przyjemności po prostu, bo ta gra kurwa dobija mnie swoją powtarzalnością. Ja naprawdę, jakby ktoś mi kurwa posadził mnie przed komputerem, kazał grać 10 MM z rzędu, to kurwa, nie wiem, chyba już bym wolał tą chińską torturę z tym spuszczaniem kropli na plecy. To kurwa brzmi zabawniej, nie? No.
Nie wiem, no. No mówię, dobre jest to dla proplayu, ale zabija to pewną radość, pewne takie zadowolenie z gry, nie? Nie wiem, czy nadążacie za tą logiką, bo jakby the main point, taki main point tego, co ja mówię tutaj, to jest to, że no, Counter-Strike'owi jest jednak bliżej do takiego, no po prostu sportu, nie? Jak ktoś lubi mikromanage'ować takie rzeczy typu, kurwa, jakieś wykminianie popierdolonych, kurwa, smoków z połowy mapy na banana, to też jest taki śmieszny filmik, kurwa, 40-minutowy o ewolucji granatów, o ewolucji kontroli banana. To jest pojebane, kurwa, jak sobie to obejrzycie, nie? Że ci ludzie tak, kurwa, siedzą i wykminiają, kurwa, jak najlepiej zbombić, kurwa, banana w grze. Nie wiem, czy tylko dla mnie to jest popierdolone, czy ja czegoś fundamentalnie nie rozumiem jakby, bo nie wiem, nie wiem. Powiem tak, dużo ostatnio gram w CS-a i wkurwia mnie powtarzalność tej gry. Już nie mogę tego zdzierżyć po prostu. Jest to coś, co mnie bardzo męczy. No cóż, może pora sobie zrobić przerwę od gry. No, znaczy wiem, że nie zrobię, bo po prostu jest to dla mnie okazja do pogadania z kolegami podczas gry. Ale no tak, no. Nie wiem, no dzięki, że tego przesłuchaliście, to jednak jest tam prawie 8 minut, już mam surówki, nie będę tego pewnie ciął. Wstawię to od razu po nagraniu i pójdę spać, kurwa. No. Tego, dzięki i dobranoc. Albo miłego dnia. Nie wiem. Elo.